Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like little mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, 'cause we connect like Wi-Fi, yeah, I'm on the table.
Leży gość. Dobra, ale... Dobra. Tam jego typek gdzieś tam biegał. Nie wiem, czy widziałeś. Nie wiem, no ten powiem ci tak, obił mnie lekko. A tam jeszcze ktoś pływa. A to chyba o innych mówisz, wiesz? Bo on był dalej od ciebie. Bo tamten gościu był gdzieś tam o... Tu typy biegną, biegną. Po kewie. Dostał 26. Uciekł. Tylko uważaj, bo tam z pleców będziemy mieli tych dwóch gości, co do nas tam chcieli podjechać, nie? Słyszę właśnie. Dobra, już tu wyjeżdżam w bok. Dostał, leży. No, sam, super. Chyba... Gdzieś na dół zszedł. Ty, nie mam ten. Ammo do M-ki.
Chciałem spamować, a tu nie wiem z czego. No, 3 ekipy, 6 osób, no. Nie mam kurczę snajperki, mam tylko tą <laughs> kuszę. O, strzelają w nas. Ale podjeżdża go gościu z góry, także on zaraz zostanie obity. To może podjedziemy, nie? Teraz chodź, żeby w strefę chociaż wejść. Tam, patrz, tam jest typ. Tak, tak, ale tu jest gość z tyłu jeszcze, wiesz? Z pleców. Jeden został jego. Tam o jest, tu o. W tym boksie. Tu. Tu gościu jest. Nie wiem, gdzie tamten ten jego drugi, bo ten drugi został. Podjeżdżają na blisko. Podjeżdża gość na blisko. Wychyla się strasznie, wychyla się na mnie. Czekaj, dziś. On zszedł na dół. Idę, idę, właśnie. Mam gościa tu na sobie. Ale mam gościa tutaj drugiego na sobie. Przeładowuję, dostał 35 po. Zszedł na dół, zrzuciłem go na dół. On nie ma strefy, on jest tutaj gdzieś.
Ty, to gdzieś musiał uciec. Bo przed chwilą tam jeszcze... Czekaj. To on tam przed chwilą jeszcze pił. Spamuję w niego. Dostał w biało, leży. Hehe, łatwo poszło.